Podróżując po Bieszczadach, z pewnością nasz podziw wzbudza widok bieszczadzkich szczytów. Jak one wyglądają z zewnątrz? O tym możemy się przekonać, odwiedzając kamieniołom, zakład górniczy, odkrywkowy. Tu widzicie Państwo na terenie dawnej wsi Bystre zakład, w którym pozyskuje się kruszywo skalne. Jak zbudowane są Karpaty w Bieszczadach? Są to Karpaty zewnętrzne, zbudowane z fliszu karpackiego, czyli skały osadowej, gdzie naprzemianległe warstwy tworzą budulec, w którym możemy rozróżnić jaśniejszą część, czyli piaskowiec, i ciemniejszą część, czyli łupki, zlepieńce i margle. Przypomina to w przekroju wafelek. I ten właśnie karpacki wafelek widzicie Państwo za moimi plecami. Pozyskiwany tutaj kamień, kruszywo skalne, służy na podsypkę budowy dróg. Jest też niekwestionowanym hitem w małej architekturze ogrodowej. Kamieniem baligrodzkim wykłada się schody, mury, posadzki, chodniczki w ogrodach na terenie całego Podkarpacia.